Dzień dobry Państwu. Dziękuję za subskrypcje, komentarze i wszystkie lajki pod ostatnimi odcinkami. To dla mnie sygnał, że warto kontynuować ten cykl o ludziach, którzy stali za kulisami władzy na Kremlu. Dzisiejszy bohater bywa pomijany w popularnych opracowaniach, choć przez sześć lat kierował jedną z najpotężniejszych instytucji Związku Radzieckiego. Władimir Jefimowicz Siemiczastny to człowiek, który przejął stery K G B po Aleksandrze Szelepinie, pomógł w obaleniu Nikity Chruszczowa, a potem sam trafił na boczny tor. Opowiem, skąd się wziął, jak rządził K G B, w co uwikłała go polityka i dlaczego skończył bez splendoru, mimo lojalności wobec systemu. Żeby zrozumieć Siemiczastnego, warto pamiętać o jednym. On nie był starym czekistą pamiętającym czasy Dzierżyńskiego, tylko przedstawicielem pokolenia komsomołu. Był młody, zdyscyplinowany, technokratyczny. Nie dorastał w mitologii rewolucji, tylko w logice planu pięcioletniego, norm, sprawozdań i zebrań. To różniło go od wielu oficerów aparatu bezpieczeństwa z lat trzydziestych. Jego forma to raczej kultura organizacyjna niż romantyzm rewolucji. W tym świecie komsomoł nie był harcerstwem, tylko szkołą kadr. Od propagandy po zarządzanie. Tam liczyła się lojalność, tempo awansu i umiejętność dostarczenia wyników. Siemiczastny trafił na właściwe tory wcześnie. Szybko zwrócił uwagę ludzi pokroju Aleksandra Szelepina, który sam przeszedł tę ścieżkę komsomołu, a potem gwałtowny skok w górę. To właśnie Szelepin, kilka lat starszy, głośniejszy, bardziej ambitny, był dla Siemiczastnego patronem i wzorem. Dla porządku. To ważne, bo później okaże się jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku K G B obejmuje Szelepin i zaczyna reorganizować aparat. Mniej kultu tradycji, więcej efektywności, zwłaszcza w wywiadzie naukowo-technicznym i kontroli wewnętrznej. On sam, człowiek Chruszczowa, staje się politykiem większego formatu i przenosi się do pracy w K C. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku kierownictwo K G B obejmuje jego zaufany Władimir Siemiczastny. To nie był przypadek. Chruszczow chciał na Łubiance człowieka lojalnego i przewidywalnego. Kogoś, kto nie będzie budował osobistej legendy, tylko sprawnie obsłuży potrzeby Kremla. Siemiczastny sprawiał wrażenie idealnego, mniej charyzmy od Szelepina, więcej cichej sprawności. W istocie był to wybór polityczny i psychologiczny. Postawić na menedżera, nie na trybuna. Od pierwszych miesięcy jego kierowania K G B widać kilka priorytetów. Po pierwsze, wywiad naukowo-techniczny. Z S R R goni Zachód, program kosmiczny, elektronika, chemia, nowe materiały to dziedziny, które K G B ma karmić informacją. Po drugie, stabilność wewnętrzna. Chruszczow poluzował śrubę cenzury, ale nie na tyle, by tolerować zorganizowany sprzeciw. K G B ma być radarem, wykrywać tendencje, dyskusyjne grupy, kręgi literackie, środowiska studenckie.
I po trzecie, racjonalizacja aparatu. Mniej widowiskowych akcji, więcej kontroli, statystyk, raportów. Mniej romantyzmu czekistowskiego, więcej biura i analizy. Niektórzy nazwą to odbiurokratyzowaniem terroru. Przemoc jest wciąż, na, wciąż przepraszam, narzędziem, ale rzadziej otwartym. W latach Siemiczastnego K G B częściej straszy, ostrzega, szantażuje, izoluje, nie zawsze rozstrzeliwuje. Oczywiście to nie znaczy, że aparat staje się łagodny. On staje się przewidywalny, a przewidywalność, paradoksalnie, to także narzędzie władzy. Świat lat sześćdziesiątych to zimna wojna w rytmie kryzysów. Berlin i mur, Kuba i rakiety, wojny zastępcze w Afryce i Azji. K G B Siemiczastnego uczestniczy w tym nie jako główny reżyser, ale jako sprawny system zbierania i przetwarzania informacji. W praktyce oznacza to dwie rzeczy. Wywiad zagraniczny rośnie jakościowo, priorytetem stają się technologie, nauka, przemysł. To z tego rodzi się realna przewaga. Niekoniecznie efektowne hollywoodzkie szpiegostwo, raczej długie pasmo małych przyzysków, które składają się na poważny wynik. Do tego kontrwywiad wewnętrzny. Uczy się nowej dyscypliny zamiast masowych aresztowań, inwigilacja środowisk, presja administracyjna, kierowanie karierami. W stosunku do dysydentów pojawia się jeszcze coś typu profilaktyka, rozmowa ostrzegawcza, wyrzucenie z pracy, odcięcie od publikacji, degradacja społeczna. To ma zniechęcać, zanim dojdzie do sprzeciwu. W tej logice K G B Siemiczastnego jest narzędziem powolnej konser- konserwacji systemu. Nie rewolucji, nie terroru, ale konserwacji właśnie. Kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku rozstrzyga się kwestia przywództwa w Z S R R, właśnie taka K G B, cicha i skuteczna, okaże się kluczowa. Październik tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Część kierownictwa partyjnego uznaje, że Nikita Chruszczow stał się dla systemu zbyt ryzykowny. Reformy, styl zarządzania, wahania kursu. To wszystko drażni partyjną biurokrację, która pragnie stabilności. Leonid Breżniew, Michał Susłow i inni decydują się na zmianę. Jak w każdej takiej operacji w radzieckiej rzeczywistości potrzebny jest spokój, kontrola telekomunikacji i dyskretne zabezpieczenie. K G B Siemiczastnego gra tu rolę dyskretnego operatora. Nie idzie w pierwszym szeregu, ale zapewnia, by nic się nie wymknęło spod kontroli. Jest to tylko w pewnym stopniu ironia. Siemiczastny był przecież człowiekiem Szelepina, a Szelepin do Chruszczowa był przez lata bardzo blisko. Jednak w polityce radzieckiej to normalne. Lojalność wobec osoby ustępuje lojalności wobec układu.
Siemiczastny robi to, czego wymaga sytuacja. Po obaleniu Chruszczowa władzę konsoliduje Breżniew. Przez moment wydaje się, że szef K G B umocni swoją pozycję, bo zrobił to, co trzeba. Ale to właśnie wtedy zaczyna się jego droga w dół. Dlaczego? Bo Breżniew nie lubił silnych szefów K G B. Potrzebował lojalnego, ale nie ambitnego wykonawcy, kogoś, kto nie buduje wokół siebie państwa w państwie. Siemiczastny sprawiał wrażenie takiego właśnie człowieka, lecz nosił na sobie piętno. Piętno ludzi Szelepina. A Szelepin, zbyt ambitny, zbyt głośny, stawał się dla Breżniewa problemem. Cień Szelepina padał i na Siemiczastnego. Jak rządził Siemiczastny? Nie był mówcą, nie był medialny w ówczesnym znaczeniu. Był administratorem. Jedni widzieli w nim nowoczesnego technokratę, inni admina Łubianki. Jego siłą była procedura, porządkowanie, przepływ informacji, rutyna działań, wyznaczanie priorytetów. W K G B oznacza to mniej więcej spontaniczna gorliwość oficerów i więcej przewidywalności. Paradoksalnie, dla zwykłych ludzi bywało to lżejsze niż czasy Wielkiej Czystki. Dla dysydentów równie duszne, bo system nie mordował, tylko dusił. Paszport, mieszkanie, praca, publikacja. Wszystko stawało się narzędziem nacisku. W polityce zagranicznej natomiast K G B, K G B dbało o technologię i agenturę wpływu. Nie ma tu spektakularnych historii jak w latach trzydziestych, ale jest systematyczne budowanie pozycji. Naukowcy, inżynierowie, dyplomaci, dziennikarze. Taki profil działalności buduje instytucji reputację w aparacie. K G B staje się potrzebna, bo przynosi dane. Problem w tym, że na Kremlu reputacja to nie wszystko. Liczy się także układ personalny, a układ po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku pchał Siemiczastnego w stronę marginalizacji. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy przynosi zmianę, którą widać już wcześniej. Na czele K G B staje Jurij Andropow. To zupełnie inny format. Polityk z wyrazistą twarzą, inteligentny, zimny, ambitny, świetnie rozumiejący Zachód, kulturę i elity intelektualne. Andropow z K G B uczyni instrument nie tylko kontroli, ale i ideologicznego zarządzania krajem. W porównaniu z nim Siemiczastny wygląda jak podrzędny kierownik wydziału. Breżniew chce mieć przy sobie Andropowa i ma. Siemiczastny zostaje przeniesiony na stanowiska poboczne, gospodarcze, administracyjne, kontrolne. Bez wpływu, bez prestiżu i bez ryzyka. Odsunięcie bez hałasu. To charakterystyczny styl epoki. Czy była to jakaś jedna, jed-, jasna przyczyna?
I tak i nie. Formalnie reorganizacja, potrzeba nowego otwarcia, a nieformalnie zmiana grawitacji w otoczeniu Breżniewa. Ludzie Szelepina byli niepewni politycznie. Lojalność Siemiczastnego była bez zarzutu, ale jego lojalność nic już nie ważyła. Ocena lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem w K G B to w gruncie rzeczy ocena procesu normalizacji aparatu bezpieczeństwa po stalinowskim potwornym skoku i po chruszczowowskich zrywach. Siemiczastny stabilizował, nie budował legendy ideologicznej, nie porywał, porządkował. W praktyce wzmocnił wywiad naukowo-techniczny, dopiął kilka istotnych kierunków pracy operacyjnej, utrzymał ścieżkę ścisłej kontroli wewnętrznej w świecie kultury i nauki, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zachował się tak, jak aparat oczekiwał, zabezpieczył zmianę władzy. To nie są tytuły dla podręczników historii masowej, ale to jest idealny i realny szkielet państwa. W krajach autorytarnych właśnie tacy ludzie umożliwiają codzienne trwanie systemu. Ani bohaterowie, ani zbrodniarze ikony. Raczej sprawni funkcjonariusze, którzy wiedzą, gdzie przycisnąć, kogo ostrzec, kogo zepchnąć na margines. W tym się, eh, przepraszam, w tym sensie eh, Siemiczastny był funkcjonariuszem idealnym, aż do chwili, gdy przestał być potrzebny. Po odejściu z K G B nie wrócił na wielką scenę. W aparacie sowieckim taka degradacja bywała w białych rękawiczkach. Dostajesz stanowisko, na którym grasz drugie skrzypce, a po jakimś czasie przechodzisz w cień. Tak też było z Siemiczastnym. Żadnych głośnych procesów, żadnych wielkich sporów publicznych. Tylko cisza. System, któremu wiernie służył, nie potrzebował już go do niczego. Zmarł na początku dwudziestego pierwszego wieku. Odeszła postać, która w podręcznikach pojawia się zwykle jednym wierszem. sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem, przewodniczący K G B. Czasem warto zatrzymać się nad taką biografią dłużej, bo ona mówi więcej o mechanice państwa niż portrety wielkich przywódców. Władimir Siemiczastny był trybem. Nie byle jakim. Sprawnym, ważnym, ale wciąż trybem. A tryby wymienia się bez sentymentów. Dla porządku zestawmy trzech kolejnych szefów K G B, bo to dobrze porządkuje obraz epoki. Aleksandr Szelepin w K G B do sześćdziesiątego pierwszego, młot komsomolski, energiczny, ambitny, reorganizator. Chciał budować wpływy polityczne poza K G B, co go ostatecznie zgubiło. Władimir Siemiczastny, administrator-konserwator, przeprowadził K G B przez okres kryzysów zmiany władzy, nie zostawiając po sobie marki, ale zostawiając stabilny aparat.
No i Jurij Andropow w K G B do osiemdziesiątego drugiego. Strateg i ideolog w jednym. Uczynił z K G B narzędzie kontrolnej nowoczesności i selektywnej represji wobec środowisk twórców, inteligencji i kościołów. Miał też ambicje polityczne, które doprowadziły go wprost na Kreml. W tym szeregu Siemiczastny jest najcichszy, ale to właśnie jego cisza była tłem, na którym Andropow mógł zbudować nową jakość kontroli. Gdyby ten aparat był chaotyczny, Andropow zaczynałby od porządków. Dzięki pracy Siemiczastnego mógł zacząć od polityki. Dlaczego człowiek, który pomógł dokonać tak wrażliwej operacji jak usunięcie Chruszczowa, nie został za to wynagrodzony? Odpowiedź brzmi, bo nie miał bazy politycznej. Był funkcjonariuszem zależnym od układu, który go wyniósł. A kiedy układ przestawił wajchę, okazało się, że Siemiczastny nie ma własnego zaplecza, frakcji czy legendy. Nie ma żadnego asu w rękawie. W aparacie, gdzie o wszystkim decydują relacje i interesy, to była słabość śmiertelna. To także lekcja o naturze systemu sowieckiego. On pożera nawet wiernych, jeśli przestają być użyteczni. Uratować się mogą tylko ci, którzy z wiernej funkcji przekroczą pewną granicę i przeskoczą w realną politykę, tak jak Andropow, albo zbudują sieć długów i zależności jak Breżniew. Siemiczastny nie zrobił ani jednego, ani drugiego. W historii Związku Radzieckiego lata sześćdziesiąte są czasem uspokojenia po rewolucjach i czystkach. Siemiczastny pasował do tego czasu. Był spokojny, biurokratyczny, antyromantyczny. Nie musiał budować wielkich narracji, ale wystarczyło, że działał. I działał. Ale to, gdy przyszło do rozdania nowych kart, okazało się, że cichy gracz nie jest nikomu potrzebny przy głównym stoliku. Można powiedzieć, że był idealnym szefem K G B dla epoki, która nie chciała się chwalić swoim K G B. I to jest może najbardziej gorzka ironia tej biografii. Człowiek, który zawodowo dbał o to, by inni milczeli, sam został przez historię wyciszony. Historia Władimira Siemiczastnego przypomina, że w Związku Radzieckim lojalność była często najkrótszą drogą do zapomnienia. Nie zdradzał, nie knuł, nie pchał się na afisze. Był narzędziem systemu, sprawnym, dokładnym, przewidywalnym. A jednak, kiedy system zmienił akcenty, odłożono go do szuflady bez jednego słowa. W radzieckiej machinie nawet najwierniejsze tryby są wymienne.
Субботу, десятого октября тысяча девятьсот тридцать второго года коллектив строителей закончил и передает стране величайшее в мире сооружение – плотину электростанции на Чусове, созданные волей рабочего класса под руководством Всесоюзной коммунистической партии большевиков.
I właśnie dlatego warto o nim pamiętać, nie jako o wielkim aktorze, ale jako o człowieku, który pokazuje, jak naprawdę działa władza, cicho, technicznie i bez emocji. Dziękuję Państwu za obejrzenie. Jeśli ten odcinek był dla Państwa ciekawy, proszę o subskrypcję i ocenę.
Наше сооружение
To bardzo pomaga w docieraniu do nowych widzów. A jeśli mają Państwo pytania albo jakieś sugestie dotyczące kolejnych postaci z epoki, proszę o komentarze. Chętnie do nich zajrzę i przygotuję następne odcinki. Pozdrawiam.